Hej, witajcie. To jest krótki filmik pokazujący, jak wygląda rozgrywka w najnowszej grze karcianej o budowaniu podziemi, która nazywa się Boss Monster. Zanim zaczniemy grę, każdy gracz dostaje losowego bossa. W tej rozgrywce gracz pierwszy gra Draculordem, a gracz drugi Cerebellusem. Boss z większym PD zaczyna grę. Zaczynając grę, ciągniecie 5 kart komnat oraz 2 karty czarów. Następnie odrzucacie dwie najmniej lubiane karty. To pozwala opracować strategię już na początku gry. Waszym celem jest zbudować podziemia, które zwabią i pokonają bohaterów. Przed pierwszą turą każdy z graczy buduje za darmo jedną komnatę. Aby wybudować ją, zagrajcie zakrytą kartę i kiedy wszyscy gracze zagrają komnaty, odsłaniajcie je jednocześnie, pokazując, co wybudowaliście. W tym przypadku oboje graczy zagrało karty z efektami raz na rundę, kiedy bohater zostaje wyeliminowany w danej komnacie. Na tym kończymy przygotowanie do gry i zaczyna się pierwsza pełna runda gry. W każdej turze do miasta przybywa dwóch bohaterów. Każdy gracz ciągnie jedną kartę komnat. Następnie zaczyna się faza budowy. Ponownie komnaty zagrywa się zakryte i odsłania jednocześnie. Każda runda budowy jest okazją do licytowania bohaterów, ponieważ każdy typ bohatera jest wabiony przez konkretny skarb. Wojownicy lubią magiczne bronie, kapłani święte relikty, magowie księgi zaklęć, a złodzieje woreczki z pieniędzmi. Gracz, który posiada najwięcej danego skarbu, wabi bohatera do swoich podziemi. W tej turze gracz drugi zbudował komnatę Mroczna Pracownia. Ma ona zdolność aktywowaną zaraz po zbudowaniu. W tym wypadku dociągnij dwie karty czarów, a następnie odrzuć jedną kartę czaru. Gracz pierwszy posiada więcej świętych reliktów, dlatego kapłan uda się do niego. Oprócz ikonki skarbów, komnaty posiadają również wartość obrażeń. Jest ona zaznaczona w lewym dolnym rogu w postaci czarnego serca z numerkiem. Głupiec udaje się do podziemi bossa z najmniejszą ilością zdobytych dusz. Jako że w tym momencie jest remis, pozostaje on w mieście. Kleryk otrzymuje jedno obrażenie w pierwszym pomieszczeniu, dwa w drugim pomieszczeniu i przeżywa podziemia. Pozostaje on w grze awersem do góry jako obrażenie na bossie. Kiedy zakończy się rundę 5 obrażeniami, przegrywa się grę. Nie należy przejmować się obrażeniami na początku gry, gdyż są one częste, zanim skończymy nasze podziemia. Niezależnie od tego, ilu bohaterów jest w mieście, co turę przybywają nowi. Kiedy dany typ bohatera zaczyna się kumulować, wygranie licytacji staje się kluczem do zwycięstwa. Gracze po raz kolejny odsłaniają karty komnat. Jak widzimy, graczowi pierwszemu po raz kolejny udało się zwabić do swoich podziemi bohaterów, zarówno kapłana, jak i wojownika. Gracz pierwszy ma tym razem na tyle potężne podziemia, że bez problemu poradził sobie z oboma bohaterami. Wojownik umarł w komnacie Inkubator Mózgowsysów, która ma zdolność raz na rundę, że gdy bohater zostanie wyeliminowany w tej komnacie, gracz dociąga czar. Pokonani bohaterowie są odwracani rewersem do góry i stają się duszami. Pierwszy gracz, który zbierze 10 dusz, wygrywa grę. Przenieśmy się teraz kilka tur do przodu. Gracze budują w tym momencie piątą komnatę w swoich podziemiach.
Kiedy podziemia po raz pierwszy osiągną wielkość 5 komnat, czyli maksymalne, aktywuje się zdolność awansu bossa. W tym wypadku gracz pierwszy korzysta ze zdolności Draculorda, która pozwala mu zabrać dowolnemu przeciwnikowi jedną kartę z ręki. Przeciwnik musi odsłonić wszystkie karty na swojej ręce. Gracz drugi korzysta z umiejętności swojego bossa Cerebelusa, która pozwala mu dociągnąć 3 karty czarów, a następnie odrzucić jedną. W następnej turze gracz pierwszy postanawia ulepszyć komnatę, podczas gdy gracz drugi nie buduje nic. Pierwszy gracz buduje wypaśną komnatę. Są to specjalne typy komnat, które można budować tylko na innej komnacie, z którą dzielą przynajmniej jeden wspólny typ skarbu. W następnej turze, kiedy bohaterowie zostali zwabieni do podziemi, gracz drugi postanowił utrudnić życie graczowi pierwszemu, zamrażając mu jedną z komnat. Oznacza to, że do końca rundy komnata ta nie zadaje obrażeń, nie posiada skarbów oraz żadnych zdolności. Pomimo tych przeciwności, graczowi pierwszemu i tak bez problemu udaje się pokonać bohatera. Kiedy typowi bohaterowie się skończą, w grze pozostają jedynie legendarni bohaterowie. Posiadają dużo więcej życia oraz zadają 2 obrażenia bossowi. Warci są jednak aż 2 dusze. W tej rundzie gracz pierwszy i gracz drugi posiadają taką samą ilość magicznych broni, dlatego wojownik pozostaje w mieście. Jednak gracz drugi wygrywa pod względem ilości worków z pieniędzmi. Gracz pierwszy, widząc, że bohater ma szansę pokonać podziemie przeciwnika, postanawia mu w tym pomóc, zamrażając jedną z komnat przeciwnika. Powoduje to, że legendarnemu bohaterowi udaje dotrzeć do bossa i zadać mu 2 obrażenia. W tym momencie boss gracza drugiego posiada na sobie 5 obrażeń i z końcem rundy gracz drugi przegrywa. Gra kończy się zwycięstwem gracza pierwszego.